Płonie ognisko w lesie, wiatr smętną piosnkę niesie. Tak to jakoś tak było, nie? Hmm. Cudowne ognisko. Zobacz wewnątrz. Co tam się dzieje. Jak zamkniesz oczy, to zobaczysz, co się dzieje w tobie. Tak to mocno działa, że aż muszę się odsuwać. Jacie, jak to mocno działa. Mm. Mm. Nic nie trzeba robić, w ogóle nic nie trzeba oczyszczać, nic nie trzeba naprawiać, wszystko jest doskonałe. To jest tak niesamowite. Jak uznasz, że jest doskonałe, to po prostu odhaczyłeś temat i idziesz dalej. Tak to widzę. Płonie to ognisko, tak cudownie. Miłego wieczoru ci życzę.